Aspirant Bogusław Górnisiewicz, Wydział Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Jeleniej Górze. W dniu dzisiejszym około godziny czternastej trzydzieści na drodze krajowej numer trzydzieści e, przy wlocie do Jeleniej Góry kierujący samochodem Saab dziewięć trzy, będąc w stanie nietrzeźwości, nie zapanował nad swoim pojazdem, wjechał do przydrożnego rowu i dachował. Nic mu się nie stało, badanie alkomatem wykazało jeden przecinek dwadzieścia miligrama. W tym zdarzeniu nie brały udziału żadne inne osoby, kierujący był sam w pojeździe. Ustaliliśmy świadków, którzy potwierdzają wersję kierującego. Kierującemu Saab za pokwitowaniem zatrzymano prawo jazdy. Przeciwko niemu zostanie skierowany wniosek o ukaranie do sądu. Kierujący w żaden logiczny sposób nie potrafił wyjaśnić, dlaczego wjechał do rowu. Wstępnie tłumaczył, że nawierzchnia jezdni była śliska w tym miejscu.
Co?
Niech pan tam zobaczy te dokumenty. Mają być w schowku.